Mam dla Was bardzo, bardzo, bardzo dobrą wiadomość. Otóż słuchajcie, okazuje się, że z tą zmianą klimatu to wcale nie jest tak źle. Okazuje się, że ona ma masę plusów. Ja do tej pory tego, przyznam się Wam szczerze, nie wiedziałem, ale obejrzałem materiał taki edukacyjny naszego Ministerstwa Edukacji Narodowej, które właśnie takie pozytywy w sytuacjach dramatycznych potrafi, słuchajcie, znaleźć. Okazuje się na to właśnie, że, że z tą zmianą klimatu to nie jest aż tak źle. To znaczy, będziemy mieć mniejsze rachunki za, za prąd, za, przepraszam, za ogrzewanie. No jest to prawda. No, co prawda będziemy mieć też większe rachunki za, za klimatyzację, no ale to jest, może się troszkę czepiam. No, będziemy mieć większe plony, zdaniem, zdaniem Ministerstwa Edukacji Narodowej. No, prawda, z wodą jest trochę gorzej, ale kto by tam się przyczepiał takich rzeczy. No i też na przykład jak już stopnieją wszystkie lód na przykład w Arktyce, no to zdaniem ministerstwa jest, to, jest trzeba na to też spojrzeć jakby z tej dobrej strony, to znaczy, że wiecie, no wtedy będziemy mogli na przykład wydobywać tam ropę. Co? Aha, że ropa jest problemem, tak? Z tą zmianą klimatu. W każdym razie trochę mi się takie podejście podoba. Okej, dobra. Jak wiecie, yy, trochę się oczywiście nabijam, bo ale trochę się śmieję, ale to jest taki śmiech przez łzy, no bo jak to traktować poważnie? Taki materiał, o którym mówię, jest faktem, on naprawdę miał miejsce, mianowicie na platformie e-learningowej Ministerstwa Edukacji Narodowej taki materiał się znalazł. I no, absurd, te, te rzeczy, które, się tam, które są tam podawane, są absurdalne. Znaczy mamy pół minuty, gdzie w zasadzie bez żadnego komentarza autorzy, autor wymienia, e, prawda, no tak, stopnieją lodowce, będą częściej e, e, jakieś ekstrema pogodowe e, i w zasadzie, wiecie, nie ma zero na ten temat, z czym to się je, że tak, ekstrema pogodowe oznaczają śmierć często ludzi, że na przykład tajfuny już zabijają ludzi w, w Azji Południowo-Wschodniej, że susze powodują migracje klimatyczne ludzi ze wsi do miast na Bliskim Wschodzie, z, prawda, z, powodując um, przeludnienie w miastach i generując konflikty, że części globu w zasadzie, jeśli będziemy dalej działać tak, jak działamy, staną się no, niezdatne w ogóle do życia ludzkiego. Nie, to, tych tematów nie dotykamy, nie mówimy o tym, co zmiana klimatu będzie oznaczała dla Polski, nawet nie sięgamy do polityki ekologicznej państwa, bo to jest wszystko tam opisane, że my przecież my już mamy suszę. Cholera, wczoraj od, od dwóch dni pali się Biebrzański Park Narodowy, największe bagna w naszym kraju, największe mokradła i rozlewiska. Nie, nie kochani, za to jest bardzo, bardzo wiele. O tych rzeczach nie mówimy, natomiast sporo i to nawet dużo więcej miejsca ten filmik poświęca czemu? Ano plusom e, zmiany klimatu. Mam wrażenie, wiecie, że gdyby e, temu samo, temu e, ministerstwu powierzyć na przykład e, w, nie wiem, mówienie o e, wojnie, to oni też by się tego podjęli, też by tam znaleźli plusy. Okej, może, może zginęło kilkadziesiąt milionów ludzi, ale, no ale na przykład produkcja czołgów nam wzrosła. No wiecie, to jest jakby tego typu rozumowanie. Więc kolejne pół minuty w tym filmiku poświęcają negatywnym stronom zmiany klimatu. Natomiast półtorej słyszymy całą litanię tak zwanych pozytywów, czyli na przykład to, że będą lepsze plony. Nie wiem dla kogo, może powinni w ministerstwie zapytać o to polskich rolników, co oni myślą o suszy, która teraz jest w Polsce praktycznie co roku, a na przykład do początku lat osiemdziesiątych zdarzyła się raz na pięć lat. Może, no, no ale nie wchodźmy w szczegóły, nie bądźmy tacy pryncypialni. Pewne plusy są, jakby choćby to, że tutaj ministerstwo wymienia również fakt, że no, będziemy płacić mniej za ogrzewanie zimą. Nie mówią o tym, że będziemy płacić na przykład więcej za klimatyzację i, i, i chłodzenie, ale no, to już jest też jakiś tam szczegół. No i oczywiście już taką wisienką na torcie jest taki argument, że dzięki temu, że jak już stopnieją te lodowce, jak już stopnieje lód w Arktyce, to będziemy mogli się dobrać do bogactw naturalnych, takich jak ropa naftowa. Mhm. Tak. Ropa naftowa, dokładnie. Czyli jeden, jedna z przyczyn kryzysu klimatycznego, zdaniem ministerstwa, to, że będziemy mogli kopać, wydobywać więcej ropy, to jest, to jest plus. Znaczy, e, dokładnie, dokładnie tak, kochani. To jest, e, to jest coś pięknego. Po prostu jak będzie wojna, to się trzeba cieszyć, bo będziemy mogli produkować więcej czołgów. No. Dalej są kolejne smaczki w tym filmie, bo autor postanawia zapytać tak zwanego, prawda, jest taki Vox Populi, jest sonda w, i młodzi ludzie wypowiadają się na temat klimatu. Całkiem to jakby w, Idzie im nawet nieźle. Wiecie, jeśli chodzi o materiały takie edukacyjne, to może nie jest najmądrzejszą rzeczą pytanie ludzi o to, co oni myślą, nale-, trzeba, jakby należałoby zrobić, żeby rozwiązać największy problem, jaki stoi przed cywilizacją człowieka w dwudziestym pierwszym wieku. Znaczy, fajnie pewnie zapytać ludzi o zdanie, ale no mamy tutaj konkretną wiedzę. Znaczy, jakby ludzie się tym zajmują, badają to naukowo, są całe zespoły badawcze na całym świecie, więc wypadałoby być może, być może tylko, tak, tak tylko, tak tylko sugeruję, że być może warto również taki głos naukowy w kontrze trochę, w, albo popierający tych, tych młodych ludzi, tam wstawić. No ale niestety jakoś na to miejsca już zabrakło. Natomiast no, jakiś tam głos się znalazł, narrator na przykład mówi, da, no, trochę nas tak, można powiedzieć, dowartościowuje, że my jako zwykli ludzie możemy też jakby przysłużyć się temu, żeby jednak chronić klimat. I na przykład możemy dbać o zieleń, możemy zmienić swoje nawyki transportowe, no i segregować śmieci. Mhm. Wiecie, gdyby to były lata dziewięćdziesiąte i, i takie rzeczy byśmy słyszeli w takim filmiku, to ja bym szczerze powiedziawszy był nawet zadowolony. Ale tak, mamy dwa tysiące dwudziesty rok. Mamy już, nawet nie wiem, nie zliczę ile raportów I P C C w tym względzie. I wiemy konkretnie, mamy dziesięć lat na to, żeby radykalnie, praktycznie prawie o połowę zmniejszyć emisję gazów cieplarnianych na świecie. I wiemy konkretnie, co to znaczy na, dla poszczególnych regionów świata. Dla krajów takich jak Polska, czy no, Unia Europejska jako całość, czy Stany Zjednoczone, i dla krajów rozwiniętych, to tak naprawdę oznacza, że my mamy te dziesięć lat na odejście od węgla. Nie możemy na odejście od węgla w energetyce, bo tam najwięcej spalamy węgla. My wiemy też, co powinniśmy robić na poziomie systemowym. To nie może być tak, że prawda, rozwiązanie największego problemu społecznego i gospodarczego, jaki stoi przed nami, tylko powiem, no ludzie, radźcie sobie sami, zmieńcie się odrobinkę. Nie. My musimy naprawdę na poziomie polityki państw, polityki samorządów, polityki korporacji, firm, biznesu dokonać gruntownej zmiany. No ale już tego niestety w tym filmie nie ma. W ogóle jeśli zobaczymy na trzy filary konsensusu naukowego o zmianie klimatu, czyli że zmiana klimatu jest, to tutaj jest wyraźnie powiedziane. Natomiast te dwa kolejne filary, czyli to, że Zmiana klimatu jest antropogeniczna i to, że zmiana klimatu będzie i jest już gigantycznym problemem dla ludzkości, te dwie rzeczy no tutaj naprawdę strasznie, ale to strasznie nie domagają w tym filmie. Bo nawet jeśli chodzi o przyczynę zmiany klimatu, to e, mówi się tutaj, że no, no tak naprawdę tych emisji e, e, w, e, naturalnych jest więcej niż ludzkich. No, wiecie, to jest taki truizm i taki mit klimatyczny, że aż głowa boli. To znaczy, w tym miejscu powinien być komentarz, że dla zmiany klimatu obecnie obserwowanej to nie ma znaczenia, bo nie są problemem te emisje naturalne, tylko problemem i przyczyną obecnie obserwowanej zmiany klimatu jest ten nadatek emisji spowodowanych przez człowieka. I to jest klucz problemu. Natomiast jeśli ktoś się nie zna i no nie wiem, jest, jest uczniem i właśnie no, nie ma tej wiedzy, bo skąd ma mieć tę wiedzę? Powinien właśnie mieć wiedzę z tego filmu, no to niestety się tego nie dowie. Więc e, to jest po prostu to, co robi Ministerstwo Edukacji Narodowej, to jest jakaś, jest jakaś dezinformacja, a nie informowanie e, uczniów. I znaczy to jest, wiecie, to jest tak złe, że aż, znaczy, że aż dobre. To znaczy pod presją e, ludzi, bo jednak bardzo wielu ludzi od wczoraj, kiedy ten filmik się no jakby został nagłośniony, odkopał go Tytus Kiszka, aktywista młodzieżowego strajku klimatycznego, także serdeczne pozdrowienia dla, dla Tytusa i dla, dla całej ekipy M S K. No to jednak Ministerstwo Edukacji no, pod wpływem krytyki musiało go zdjąć z platformy. Więc słuchajcie, mam nadzieję, że już kolejny film to nie będą, to nie będzie takie pitu-pitu, tylko Ministerstwo Edukacji Narodowej weźmie, zapyta o, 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 poprosi naukowców. Mamy w Polsce w ludzi, którzy się tym zajmują, naprawdę. Nawet mieliśmy ludzi, którzy brali udział w pracach I P C C. Naprawdę, naprawdę jest duże wyróżnienie. Więc jest kogo pytać, jest kogo prosić o, o, o pomoc. Wiecie, jak B B C w Wielkiej Brytanii robiło teraz, robi teraz takie lekcje na przykład o, o przyrodzie, no to oni tam proszą, tam, tamte lekcje prowadzi, na przykład przyrodnicze prowadzi Sir David Attenborough, tak? I jakby okej, w Polsce nie mamy Davida Attenborough, ale no mamy całą plejadę ludzi, którzy umieją takie rzeczy tłumaczyć. Mamy ludzi, którzy się zajmują nauką i potrafią o niej opowiadać. Więc miejmy nadzieję, że tym razem ministerstwo pójdzie po rozum do głowy i po prostu sięgnie po, po profesjonalistów, no bo to, co wyprodukowali, jest po prostu poniżej krytyki. No ale Cóż, słuchajcie, będziemy tę sprawę monitorować. Jeśli pojawi się kolejny film, no to też Was, Was o tym poinformujemy. Tymczasem bądźcie zdrowi, dzięki za, za uwagę i zasubskrybujcie koniecznie nasz kanał, dajcie nam lajka, powiedzcie co, jak Wam się nasze filmy podobają i może jeśli macie jakiś pomysł, jeśli chcecie, żebyśmy coś skomentowali albo czym jakimś tematem się zajęli w kolejnych filmach, to również napiszcie nam w komentarzu, bo zależy nam na waszej opinii. Dzięki serdeczne, trzymajcie się, miłego dnia. Cześć.